Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i witam was serdecznie na tym kanale. Dziś mamy kolejny odcinek z serii Robloxa i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Dziś zagramy, słuchajcie, w Pet, e, w Pet Champion Speed Simulator, coś, e, w Pet Crafting Champion e, Speed, taka gra się nazywa, słuchajcie. Z tego co widzę, mam coś na butach, coś e, żółtego. W ogóle zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Totalnie nie wiem, na czym ta gra, słuchajcie, polega. E, póki co, naprawdę, no widzę, że możliwe, że tutaj musimy biegać dokładnie, no nie wiem, na czym ona będzie polegać, wszystko się okaże, słuchajcie. O kurde, ale jumpa robię, what? Ej, to takiego kozackiego, słuchajcie, jumpa teraz zrobiłem, naprawdę mega. Ej, naprawdę kozackiego jumpa udało mi się zdobyć. I widzę, że tutaj zdobywam jakiś level, z tego co mogę zauważyć. Na razie mam tylko a, jeden z dwudziestu, żeby przebić do levela kolejnego. Więc wydaje mi się, że tutaj będziemy po prostu może biegać, nie wiem, ścigać się, wszystko się okaże. Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie do oglądania i pamiętajcie, jeśli odcinek się wam spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje, słuchajcie, do robienia kolejnych odcinków, więc naprawdę polecam. Plus jeszcze pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do kanału NaiRodTV, gdzie serdecznie polecam wam ten kanał, bo uważam, że ten kanał jest naprawdę mega, więc polecam wam naprawdę zajrzeć też w ten kanał. Plus pamiętajcie, że w opisie macie linki nie tylko do tego kanału, ale również macie linki do mojego Wattpada i w ogóle naprawdę do wielu, wielu więcej rzeczy, więc naprawdę wam polecam. Z tego co widzę, to teraz będziemy się chyba ścigać, tak przynajmniej sądzę. Niestety ja jestem, słuchajcie, za wolny, więc raczej daleko nie dobiegnę, bo nawet, słuchajcie, nie przebiłem levela pierwszego, dopiero mam... No, jestem słaby po prostu, jak możecie zauważyć, więc wątpię, że gdzieś daleko dobiegnę. No sami przecież widzicie, <clears throat> jaki ze mnie jest słabiak totalny. Ale powiem szczerze, że niezłe mam jumpy i to jestem ciekaw, do jakiej wysokości mogę tak doskoczyć, choć wątpię, że jakoś bardzo wysoko. Ale naprawdę mega są moje jumpy, jeszcze to odbijanie od ziemi to jest naprawdę sztosowe, przyznam. Jakbym normalnie, nie wiem, robił jakiś wyskok, słuchajcie, jak Superman z e, ziemi. Naprawdę to tak trochę mega wygląda, powiem szczerze. Naprawdę, według mnie to całkiem spoko wygląda. No tak jak <clears throat> sądzę, raczej daleko nie dobiegnę, słuchajcie. Mam nadzieję w ogóle, że wczorajszy odcinek z serii Mobile Legends Bang Bang wam się podobał. Kto nie oglądał, to polecam zajrzeć do karty albo do playlisty, bo tam znajdziecie, słuchajcie. I pamiętajcie, słuchajcie, że już jutro, jeśli się uda, a mam nadzieję, że się uda, słuchajcie, mam w planach zrobić live'a zakończającego serię Minecrafta The Hive, tak, więc będzie live zakończający serię Minecrafta The Hive, więc kto chce zobaczyć live'a, a kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to już teraz właśnie polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienie o najnowszym live'ie jutrzejszym, więc naprawdę polecam. Naprawdę, słuchajcie, warto. Zastanawiam się, czy te punkty mocy też trzeba łapać, może zobaczymy, słuchajcie. No już chyba tego nie złapię. Chociaż nie, dobra. Ale wiecie co, no zastanawiam mnie, jak ja tutaj mogę dobić następny level. Tam widzę jakieś coinsy, słuchajcie, więc to też jest naprawdę ciekawe. Jestem ciekaw, do czego są w ogóle te światełka. Ale no tak jak widzicie, naprawdę mam słabego levela. Póki co, więc trochę słabo, przyznam. Przydałoby się go jakoś wbić, powiem szczerze.
Nie powiem, przydałoby się go jakoś bić, bo to jednak prawda. Szczerze mówiąc. A wydaje mi się, że skoro pet, to wydaje mi się, że możemy chyba sobie tutaj kupować zwierzęta. Nie wiem, tak mi się przynajmniej, tak przynajmniej sądzę, słuchajcie. Bo na to by przynajmniej to wychodziło, że możemy kupować sobie zwierzęta. Ale jak wlecę w to chyba to... Nie, no nic się nie dzieje. Chyba że nie wleciałem, to może dlatego. Jestem ciekaw, co to jest, ale wydaje mi się, że to jakiś sklep, coś może w tym stylu. O kurde, może wbiję na sklep. Poczekajcie chwilę, czy mi się uda doskoczyć do sklepu? Nie, nie. Nie udało się. A niech to. A tutaj mogę sobie coś kupić, poczekajcie. Tutaj mogę sobie... Energy drinka, o. A jestem ciekaw, ile kosztuje taki energy drink. E, G-Full na przykład, powiedzmy. Albo takie budki, ile kosztują. O Boże, one za Robuxy, to nie, słuchajcie. A tego już mam chyba energy drinka, dobra. A nie, chwilowo mam w ogóle zero coinsów. Ej, to jak się tutaj... Mo- jestem ciekaw, jak tutaj można zdobywać coinsy. Zaraz mam nadzieję... Zaraz mam nadzieję, że słuchajcie, uda nam się jakoś zdobyć coinsy. Wszystko się okaże. Musicie wybaczyć oczywiście za hałasy w tle, po prostu tak, słuchajcie, jest. Ale musicie mi naprawdę za to wybaczyć, no. Więc naprawdę sorry. Ale no, e, mam nadzieję, że uda nam się tutaj jakieś coinsy zdobyć. Dobra, ja myślę, że mogę wbić, słuchajcie, na kolejną walkę. Myślę, że mogę wbić, co mi tam szkodzi. Mam w ogóle trochę, widzę, że tych e, diamencików zdobyłem. Ale ja bym głównie chciał, słuchajcie, tak jak mówię, zdobyć coinsy, bo to jest dla mnie dzisiaj priorytet. Jakieś coinsy zdobyć, żeby, nie wiem, jakieś energy drinki sobie kupić, coś w tym stylu, słuchajcie. No tak jak widzicie, jestem na razie za wolny, mam chyba słabego energy drinka póki co, więc to jest jakby przypał taki mega, powiem szczerze. A nie, dobra, tutaj są boosty, to tego to raczej nie biorę. Słuchajcie, ja nawet poza metę jeszcze nie wbiegłem, co ze mnie jest za naprawdę e, ślimak totalny. Jak ja nawet, słuchajcie, jeszcze za metę nie wbiegłem, jestem takim totalnym ślimakiem, że to szok, słuchajcie. A mój max speed, z tego co widzę na dole, wynosi chyba osiem. Więc naprawdę jestem totalnym ślimakiem póki co. Co mnie trochę irytuje. Może chociaż dobiegnę do tego tutaj e, sprint, e, do tej sprintowej rampy, słuchajcie, zobaczymy. Wydaje mi się, że dobiegnę. O kurde, jak wystartowałem, sztos, przyznam, naprawdę mega. Dobra, przydałoby się trochę podskoczyć. Nie powiem. Fajnie, że w powietrzu akurat udało mi się podskoczyć, ciekawie. Ja chyba tutaj mogę zginąć, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, już wróciłem z tego, co widzę tutaj do tego e, lobby menu głównego, nie wiem jak to nazwać, no ale kurde. Głównie chciałbym zdobyć dzisiaj jakieś coinsy, słuchajcie, bo tak jak no widzicie, mam strasznie mało coinsów. A wydaje mi się, że mogę tutaj przeskoczyć i może zdobędę jakieś, nie wiem, speedy. Choć no tak jak mówię, no mam trochę słabo, bo mam tylko trzy na dwadzieścia. I w ogóle nie idę, nie idę nadal naprzód, co jest słabe.
Jakby nadal jestem na levelu pierwszym, co jest naprawdę totalnie przypołowe według mnie. Tak naprawdę mega przypołowe. No zobaczymy, słuchajcie, może uda mi się gdzieś daleko dobić, nie wiem. Choć wątpię, że dzisiaj uda mi się zdobyć nawet level drugi, coś czuję. Bo tak jak no sami możecie zauważyć, raczej no wątpię. To jest mało prawdopodobne z tego, co można zauważyć. O kurde, ale speeda zdobyłem. Ej, sztos, przyznam. Ej, naprawdę, jaki, jaki elektryczny speed, przyznam, mega sztos. Ej, naprawdę sztosowy speed. Tak trochę elektryczność nagle na mnie nabrała, słuchajcie, więc naprawdę sztosowo to całkiem wyglądało. A tutaj mamy dalszą część w ogóle miasta i tutaj mamy jakąś żółtą rampę. I tam widzę pięćdziesiątkę i według mnie to wygląda trochę jak monety, ale nie chcę jakby mówić od razu, że to będą monety, bo nie jestem tego na sto procent przecież przekonany. Co jest trochę słabe, ale mam nadzieję, że to będą monety, zaraz się o tym przekonamy. Tylko muszę w środek w tego biec, słuchajcie, wbiec w tego środek, żeby nie było. Muszę w środek wbiec, żeby akurat, słuchajcie, idealnie wystartować. Mam nadzieję oczywiście, że wam te hałasy w tle nie przeszkadzają. No dobra. Eee, w sumie postarajcie się na nie nie zwracać uwagi po prostu. Ale no mam nadzieję, że uda mi się tutaj zdobyć jakieś końce, tak jak mówię. No chwilowo, co możecie zauważyć, udało mi się e, zdobyć, słuchajcie, e, pięć e, diamencików, więc naprawdę spoko. No mam nadzieję, że dobie, e, będę miał jakiś lepszy wynik, słuchajcie, niż e, tylko pięć diamentów i trzydzieści speeda i trzy z dwudziestu do levela pierwszego. Więc trochę słabo. Przy-, przydałoby mi się, tak jak mówię, no trochę więcej. Dobra. Dobra, zbieram kasę, zbieram, zbieram, zbieram. Ej, no zbieram, o co chodzi? Kurde, no, o, zebrałem pięćdziesiąt końców, słuchajcie, ale sztos. Ej, sztos, zebrałem pięćdziesiąt końców, więc naprawdę mega. Tutaj mamy kolejnego speeda. Znaczy ja się zastanawiam, czy lepszego sobie jakiegoś speeda nie kupić, tak szczerze swoją drogą. Dobra, wiecie co, musimy znaleźć jakiś sklep tutaj. Choć wątpię, że tutaj znajdziemy jakiś sklep. Ale no dobra, może się okaże, że znajdziemy. Dobra, teraz poczekajcie, muszę przy okazji obczaić, z której ja mańki wybiegłem. O kurde, ale teraz podskoczyłem. No w sumie e, mega, naprawdę. Sztosowo przyznam, dobra. Lecimy, słuchajcie, dalej. Znaczy myślę, że wracamy tam na chwilę, słuchajcie, do tam, gdzie byliśmy. E, z tego ważnego powodu, że, słuchajcie, e, że chcę sobie kupić lepszego levela. Chcę sobie kupić lepszego levela, więc... Znaczy levela, nie. Lepszą szybkość, o tak, źle powiedziałem, słuchajcie, chcę sobie kupić lepszą szybkość, lepszego sprinta po prostu, żeby szybciej biegać. Mam nadzieję, że się uda, słuchajcie, wszystko się okaże. No tutaj nigdzie nie widzę chwilowo sklepu, co jest trochę przypołowe.
Dobra, może ja sobie przy okazji trochę poskaczę, słuchajcie, żeby zobaczyć co i jak tutaj. Przy okazji, bo tak w sumie w skokach trochę więcej widzę, powiem wam szczerze, swoją drogą. Dobra, i cały czas tak może spróbuję jakoś jumpy zrobić. Tam widzę w ogóle kolejne monety, więc zastanawiam się, czy znowu nie zabrać monet. Ale to słuchajcie, to chyba najtańsze było z tego co pamiętam za... Właściwie teraz nie pamiętam, słuchajcie, za ile było to najtańsze, szczerze, swoją drogą. Naprawdę teraz nie pamiętam, ale wydaje mi się, że chyba właśnie za pięćdziesiąt to było tych monet. Ale do końca nie jestem pewien, słuchajcie, też. Więc nie chcę jakoś mówić, bo nie jestem pewien. Ale wydaje mi się, że to było gdzieś właśnie chyba za pięćdziesiąt monet tam w tym sklepie. Tylko ja zanim tam dobiegnę, słuchajcie, to minie kawał czasu, słuchajcie, z tego co mi się wydaje przynajmniej. Tak, tak sądzę, że minie raczej kawał czasu, zanim ja tam dobiegnę, więc myślę, że będzie raczej ciężko. Możliwe, że zaraz, słuchajcie, po prostu zrobimy małe cięcie i po prostu e, może zobaczymy się po cięciu, zobaczymy, słuchajcie, jak to długo mi będzie zajmować. Zobaczymy, słuchajcie. Przyznam, że całkiem spoko muzyczka w tle, naprawdę mega. Ciekawa, przyznam. Naprawdę fajna, całkiem. Dobra, i kolejnego jumpa użyję. Tutaj dopiero od levela piętnastego można coś odblokować z tego co widzę. Jakieś morze, słuchajcie. Więc naprawdę ciekawie. Dobra, słuchajcie, zrobimy cięcie, po prostu zaraz, słuchajcie, do was wrócę. Dobra, słuchajcie, tak jak możecie zauważyć, nareszcie jesteśmy w tym mieście, słuchajcie, i zaraz coś czuję, że dojdziemy do sklepu, tutaj gdzieś niedaleko, pamiętam, był ten shop. O, tam widzę shop, słuchajcie, tam widzę ten sklep, więc lecimy do tego sklepu. I tak jak mówię, no kupimy sobie speeda przy okazji, bo właśnie głównie o speeda nam teraz chodzi w sumie, powiem wam szczerze, że o speeda mi głównie teraz chodzi. O nic więcej, teraz mi o speeda głównie chodzi, więc lecimy kupić tego speeda, słuchajcie, bo to jest mi teraz najbardziej, szczerze mówiąc, potrzebne. Mam nadzieję, że on jest za pięćdziesiąt coinsów, ale o ile pamiętam, on chyba był za pięćdziesiąt coinsów. No zaraz się przekonamy, słuchajcie, o tym, czy on jest za pięćdziesiąt coinsów. Mam nadzieję, że w sumie tak, bo było słabo, gdyby nie był za pięćdziesiąt, tylko za trochę więcej. No ale jeszcze mam przy okazji pięć diamentów, więc naprawdę sztos. Chociaż nie wiem, co za te diamenty w sumie mogę kupić, tak swoją drogą, ale zaraz się przekonamy. Tutaj mamy jakieś gemy, tutaj mamy game passy, tutaj mamy jeszcze coinsy, słuchajcie, tutaj mamy też monety, widzę, mogę kupywać. Więc naprawdę ciekawie. Tam, tam mamy w ogóle jakieś nieodblokowane portale, które pewnie trzeba odblokować od jakiegoś tam danego levela. No ciekawie, przyznam, ciekawie, naprawdę mega. Swoją drogą naprawdę ciekawie.
Dobra, zaraz dobiegamy do sklepu. Znaczy dobiegamy, ja w sumie tak biegnę, słuchajcie, jak ślimak normalnie swoją drogą. To już ślimaki i żółwie są, szczerze mówiąc, dla mnie trochę szybsze. Dobra, wchodzimy do sklepu. I my chcemy energy drinka, słuchajcie. To jest za trzydzieści energy drink, więc myślę, że sobie kupimy go. Okej, mamy energy drinka. A ten jest za ile? Ten jest za czterdzieści siedem, a to trochę drogo, powiem w sumie. Szczerze to trochę drogo, ale przynajmniej mamy lepszego speeda, więc naprawdę sztos, przyznam. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, trzeba zdobywać speedy teraz. Mamy trzydzieści dwa speeda na sześćdziesiąt. Jeszcze nie będę się ścigał póki co, bo myślę, że teraz jestem, słuchajcie, trochę słaby swoją drogą. Teraz by trzeba było, słuchajcie, znowu coinsy zdobyć. Teraz by trzeba było znowu monety i poczekajcie, bo to jest coś z coinsami, jestem ciekaw, czy to za Robuxy, czy to normalnie można te coinsy kupować, zaraz zobaczymy, słuchajcie. Ale teraz mam cztery z dwudziestu do levela, więc całkiem trochę inaczej. Czekajcie, bo tutaj nie widzę żadnej mon-, żadnego niczego w sumie swoją drogą. No nie, chyba nie można tego kupić, tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz coś czuję, że przebiję, słuchajcie, zaraz sześćdziesiątkę, więc będę musiał znowu zdobyć monety i tym razem muszę zdobyć ich aż, słuchajcie, czterdzieści siedem monet, żeby zdobyć kolejne speedy, słuchajcie. Więc teraz mam trochę większe wyzwanie, więc będzie trochę ciężej. Ale przy-, ale z tego co widzę, mogę chyba większe jumpy zrobić, więc naprawdę spoko. Naprawdę ciekawie, przyznam. O, tutaj mam monety, słuchajcie, sztos. Ciekawe, ile ich zdobędę. osiemdziesiąt monet, ej, to naprawdę dużo, powiem szczerze. Ej, osiemdziesiąt monet to naprawdę dużo, powiem. Więc lecimy, słuchajcie, dalej. Lecimy dalej. Myślę, że to akurat jest dobry pomysł lecieć dalej. Nie wiedziałem w sumie, że tutaj takie coś jest jak shell, więc naprawdę spoko, przyznam. Naprawdę mega, dobra, lecimy dalej kupić kolejne speedy. Myślę, że to akurat jest dobry plan kupić kolejne speedy, więc lecimy dalej, słuchajcie, po prostu do tego shopa. Do tego sklepu tutaj lecimy i po prostu kupujemy dalsze speedy, aż ulepszy się na maksa, słuchajcie. Przynajmniej się postaram, słuchajcie, ulepszyć się na maksa. Wszystko się okaże. No, mam nadzieję, że mi się uda, słuchajcie. Dobra, i mój wyskok w powietrze, co naprawdę epicko wygląda. I z tego co widzę, to chyba rzeczywiście skaczę wyżej niż skakałem, choć nie jestem pewien do końca. Przynajmniej tak mi się wydaje, no nie wiem. No, musicie mi wybaczyć za to, że ciągam nosem, ale mam lekki katar po prostu. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie.
Trzeba kupić kolejnego speeda, słuchajcie, kolejnego energy drinka trzeba kupić, żeby mieć więcej speeda, żeby więcej speeda zdobyć naprawdę. Przyznam, że to będzie akurat potrzebne. Dobra, lecimy po kolejnego energy drinka. Dobra. I kolejny to jest za ile? Kolejny jest za siedemdziesiąt pięć, słuchajcie. To przyznam, że trochę droższy, ale no... Czemu by nie kupić w sumie? Powiem szczerze, czemu by nie kupić? Ja póki co, tak jak widzicie, na dole mam niestety level pierwszy. Dobra, ten shell był chyba jakoś w tamtą stronę, słuchajcie. A tam był ten shell, dobra, już widzę, gdzie on jest. Tylko że przez to też mi się resetuje speed, ale przynajmniej kaski dostanę dużo, więc myślę, że to naprawdę się opyla. Powiem swoją drogą. Myślę, że według mnie to naprawdę się opyla. Kup, e, wejść w tego shella i dostać trochę więcej kasy. Przynajmniej słuchajcie, co z tego, że speed się e, jakby e, zmy-, spadam do zera, ale przynajmniej kasę więcej dostanę, więc mogę sobie kupić nowego speeda. A siedemdziesiąt dwa tam kosztuje kolejny speed. Ja myślę, że jeszcze mogę nie dać rady, bo jestem nadal na levelu pierwszym w sumie z tą szybkością, więc jeszcze może wyścigu nie biorę, słuchajcie. Może następny wyścig, zobaczymy. Poczekajcie, ile ten odcinek trwa, już szesnaście minut, to sztos. Dobra, lecimy dalej. I wtedy wejdziemy, wejdziemy w ten shell i weźmiemy sobie trochę kaski. Dobra, bierzemy kaskę. O, już piękna setka, słuchajcie, nawet ponad. Tu idziemy po kolejnego speeda kupić se. Idziemy kupić se kolejnego speeda, słuchajcie. Więc naprawdę sztos. Dobra, to lecimy kupić kolejnego speeda i teraz będziemy mieli tam, nie pamiętam ile tam było, ale no trochę więcej na bank. On był za siedemdziesiąt dwa, więc e, trochę kosztował, ale przynajmniej e, była większa ilość tego speeda. Znaczy tak mi się wydaje, że teraz możliwe, że przebije setkę, ale nie jestem pewien. Choć wątpię w sumie, ale no tak jak mówię, no nie jestem pewien. Dobra, to lecimy wtedy do tego sklepu i kupujemy kolejnego speeda, słuchajcie. Myślę, że odcinek, słuchajcie, zakończymy wyścigiem. A czy jeszcze muszę poczekać na wyścig, więc poczekam, aż się wyścig kolejny pojawi. I tak jak mówię, zakończymy po prostu e, odcinek wyścigiem. Albo zwycięstwem, albo przegraną, zobaczymy. Mam nadzieję w sumie, że tym pierwszym. Bardziej wolałbym wygrać niż przegrać, w sumie wiadomo. Dobra, energy drink. I kupujemy oczywiście tego za siedemdziesiąt dwa. Dobra, i mam sto, sto osiemdziesiąt, o, sto trzydzieści osiem, znaczy się. sto trzydzieści osiem, co naprawdę jest mega. Muszę teraz, słuchajcie, to dobić. I mam nadzieję, że zaraz, słuchajcie, osiągnę level drugi, bo jest to całkiem, słuchajcie, możliwe. Z tego powodu, że brakuje mi tylko trzy, e, trzech na dwadzieścia procent. Znaczy, no mam siedemnaście na dwadzieścia, więc naprawdę spora ilość. Dobra, bierzemy, słuchajcie, wyścig.
Teraz czekamy, słuchajcie, na wyścig. Mam osiemnaście na dwadzieścia, więc możliwe, że zaraz, słuchajcie, zdobędę kolejnego levela. Jest naprawdę wielka taka opcja, słuchajcie, jest wielka szansa, że możliwe, że mi się właśnie uda, słuchajcie, zdobyć kolejnego levela. Choć czuję, że jestem chyba powolny. Nadal raczej nic nie zrobiłem, żadnych postępów z tego, co mogę zauważyć. Choć niby biegnę trochę szybciej, acz nie za szybko. Z tego co, no, trochę nie za szybko nawet biegnę, więc jest trochę przypał lekki, ale troszeczkę szybciej rzeczywiście biegnę. O, już mam level drugi, no to spoko, słuchajcie, sztos. Udało mi się osiągnąć level drugi, więc naprawdę mega. Level trzeciego to raczej na dzisiejszym odcinku coś nie osiągniemy, słuchajcie. Raczej wątpię w sumie, że damy radę, bo mam już prawie osiemdziesiąt speeda na sto trzydzieści osiem, więc raczej wątpię, że dzisiaj drugi level osiągnę. Znaczy trzeci, bo drugi już w sumie osiągnąłem, słuchajcie. No niestety, słuchajcie, nie wygrałem wyścigu, tak jak mówiłem. No słuchajcie, myślę, że możemy powoli już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też oczywiście o subskrybowaniu kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Brawl Stars, Robloxa, Minecrafta, Hero Minecrafta, The Hive, Mobile Legends, Bang Bang, wiele, wiele, więc naprawdę polecam. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować ten kanał, bo jutro oczywiście, tak jak mówię, zrobię dla was live, słuchajcie, e, zakończającego serię Minecrafta The Hive, więc naprawdę polecam wbijać na jutrzejszego live'a. A no i pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do kanału NaiRodTV, którego serdecznie polecam i pozdrawiam. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, życzę wam udanego dnia, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku i udanego weekendu, no i pa pa. No to cześć, słuchajcie jeszcze raz, no. Mam nadzieję, że uda mi się dobić tego speeda, wszystko się okaże, pa pa.